Powiedzą. Także jakbym mogła prosić, to poproszę o kilka słów.
Ja mogę powiedzieć z swojej perspektywy, bo chodzę tu już na książkę czwartą robimy i od samego początku brałem udział w zajęciach z Rafałem. I jak się dowiedziałem, że Rafała nie będzie, będzie inna osoba nas prowadziła, to miałem troszeczkę wątpliwości, czy ja się jakoś tam zaaklimatyzuję w tym nowym układzie, ale jest bardzo fajnie. I tutaj ukłon dla Sandry, bo podoba mi się ta formuła, w jakiej to Sandra prowadzi. Jest inaczej niż było wcześniej, ale dla mnie okej, nie? Jest tak jak tak oczekiwałem. Dziękuję.
No ja w sumie mogę się podpisać pod tym, co Roman powiedział, że też jakieś takie tam obawy miałem, bo trochę inaczej to Rafał prowadził, natomiast ja również jestem zadowolony bardzo z tego, jak to się wszystko odbywa i mam nadzieję, że kiedyś się w końcu spotkamy tak face to face na żywo.
Czy jeszcze ktoś jest chętny?
No właśnie.
Ja też.
To co? No dobra, to dziękuję bardzo tym osobom, które tutaj gdzieś tam się zgodziły wypowiedzieć i życzę spokojnej lekcji, a i tej efektywnej.
Dziękujemy.
Super, dzięki wielkie.
Dankeschön.
Dzięki, danke schön.